Przyznaj się, nie zabłądziłeś?
No jasne, że nie. Chciałem was zawieźć do wujka trasą widokową.
O nie!
Trasa widokowa? Przecież tu jest ciemno.
Co to?
O kurczę!
To duch!
Jeżeli takie widoki miałeś na myśli, Kudłaty, to możemy sobie darować resztę.
Co tam się dzieje?
A kto to jest?
Kto to jest? Raczej co to jest? Może jakiś autostopowicz?
Podwieźć się na bal wampirów?
Odejdźcie stąd!
Kim pan jest?
Odejdźcie stąd!
Pytałem, kim pan jest?
Duchem z przeszłości, błądzącym w tych stronach, obcy nie są tu mile widziani. Precz!
Ten facio to naprawdę duch?
Czy to nie jest odpowiedź, Łysol?
Teraz wszystko jasne. Wynosimy się stąd.
Jedź, brachu, jedź!
Im szybciej, tym lepiej!
Zaczekaj! Zatrzymaj się! Chcę ci coś powiedzieć! Kudłaty! Stój!
Kudłaty? Fred chce, żebyś stanął. Możesz zrobić to, co cię prosi?
Zaraz. Najpierw zamierzam zgubić tego upiornego gościa.
Patrz!
O nie! Następny duch!
Precz, zdrajcy! Wynocha stąd!
Kudłaty, uważaj!
Velmo, mówiłaś coś?
Och, nieważne.
Hej, znalazłeś czadowy skrót, brachu. Wróciliśmy na drogę.
Kudłaty zwiewa jak przerażony zając. Już go nie dogonimy.
Będziemy musieli zaczekać, aż skończy mu się paliwo.
Niekoniecznie, Fred. Widzicie to?
Uwaga, most zamknięty. Ciekawe, czy Kudłaty zauważył ten znak.
Skąd? Jest zbyt przerażony. Trzeba go dogonić, zanim będzie za późno.
Most zamknięty.
Kudłaty! Hej, spójrz przed siebie!
To zabytkowy drewniany most, prześliczny.
Ale jest zamknięty! Hamuj, chłopie!
Nie mogę!
Udało się!
O raju, jak to zrobiłeś, Kudłaty? Przecież most mógł się zawalić.
O, kiedy dostaję totalnego cykora, nie ma dla mnie żadnych przeszkód.
Ciekawe, dlaczego ten most został zamknięty. Wygląda dość solidnie.
No właśnie, dziwne. Chodźmy tam.